Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałabym, żebyśmy wrócili do korzeni, a mianowicie do samych początków, w których Franek był niemowlakiem, a właściwie do takich początków, w których dopiero co się urodził. Tu macie lekką podpowiedź na temat, czego będziemy dzisiaj rozmawiać, a raczej ja będę Wam starała się coś fajnego i ciekawego przekazać. Porozmawiamy sobie o rozwoju takiego zmysłu, który jest chyba najważniejszy na samym początku. I tym zmysłem jest zmysł wzroku. On się gdzieś bezpośrednio i pośrednio łączy z rozwojem mózgu. I teraz tak, nasze dziecko rodzi się. I co widzi? No niestety to nie jest tak jak na filmach, nie jest wpatrzone w naszą twarz, nie widzi od razu mamy, nie uświadamia sobie tego. Dzisiaj wiemy, że tak naprawdę dziecko od momentu urodzenia i gdy jest niemowlakiem widzi naprawdę słabo. To też nie jest do końca prawda, że nic nie widzi, bo widzi, ale widzi mniej więcej 30 razy słabiej niż osoba dorosła, niż osoba, która już ten zmysł wzroku ma rozwinięty. Więc to jest dużo, 30 razy to jest naprawdę dużo. Co jeszcze możemy o tym powiedzieć? Wiemy, że dziecko nie widzi tak jak my, tak? To nie jest tak, że widzi te wszystkie szczegóły, kolory. Dla dziecka wszystko jest rozmyte, tak? Gdzieś te granice wszystkiego, co widzi, się rozmywają, ale co najważniejsze, dziecko nie widzi kolorów. Ja na przykład nie byłam na początku tego świadoma. Przyznam się, chyba się gdzieś w poprzednich filmach przyznawałam, że no nie byłam modelową matką i nie zaczęłam swojej przygody z macierzyństwem od stosu podręczników, więc gdzieś ta wiedza do mnie przypływała z czasem. Natomiast ta wiedza dotycząca tego, jak właśnie stymulować wzrok malucha, była mi gdzieś znana od początku i starałam się to robić regularnie. Miałam też pewne produkty, które mnie wspomagały, ale gdzieś o tym opowiem zaraz, bo chciałabym Wam jeszcze troszeczkę powiedzieć jakby o samej właśnie idei tego stymulowania, o tym, jak to w ogóle wygląda. Strasznie nas kusi jako rodziców, żeby nasze dzieci miały ładne zabawki, prawda? Takie, wiecie, designerskie. W modzie są wszystkie biele, szarości, takie rzeczy, które... Pastele na przykład, tak? Chcemy, żeby pokój naszego dziecka wyglądał super fajnie instagramowo. I wszystko okej, fajnie, ale prawda jest taka, że nasze dziecko w ogóle tego nie widzi. Dla niego te wszystkie kolorowe piórka, cotton ballsy czy inne rzeczy, to nie ma ani koloru, ani kształtu. Więc czy w ogóle jest jakiś w tym sens? No gdzieś tam ten sens jest, jeśli będziemy bazować na kontrastach. Silne kontrasty to jest to, co nasze dziecko na pewno zauważy w pierwszym momencie i przede wszystkim to, znaczy nie chodzi nam tylko o to, żeby nasze dziecko coś widziało, prawda? Tylko żeby miało to jakiś na niego wpływ, tak? Pozytywny oczywiście. Chcemy nasze dziecko stymulować, chcemy, żeby nasze dziecko się rozwijało, a nie tylko leżało, wiecie, bobas sobie leży, my go nosimy. Zależy nam na tym, tak, żeby nasze dziecko gdzieś się w fajny sposób rozwijało i ten jego wzrok właśnie się rozwijał. W tym wszystkim chodzi nam ogólnie o stymulację mózgu, tak? Tak jak powiedziałam wcześniej, żeby nasze dziecko się rozwijało. Prawda jest taka, że przez pierwsze 2 lata mózg naszego dziecka jest najbardziej chłonny. Tam się łączą, znaczy rodzą się właściwie, nawet się nie łączą, ale rodzą się dopiero te połączenia w mózgu naszego dziecka i to jest ten czas, wiecie, ja jestem mega przeciwniczką wychowywania dziecka na małego geniusza od młodości, bo to nie o to chodzi, ale chodzi też o to, żeby naszemu dziecku gdzieś w tym rozwoju pomagać i nie ma w tym niczym złego, wręcz przeciwnie. Robimy to z troski i właśnie jakby z chęci tego, żeby nasze dziecko się zdrowo i fajnie rozwijało, żeby tych połączeń w mózgu, wiecie, było jak najwięcej. I do tego potrzebujemy pewnych właśnie wspomagaczy w postaci takich kontrastowych zabawek. I co jest jeszcze bardzo ważne, przez to, że dziecko skupia wzrok na pewnej rzeczy, powoli, jako pierwszy raz w życiu, uczy się koncentracji, tak? Czyli czegoś, co jest bardzo ważne dla mózgu i w ogóle dla rozwoju, tego, żeby zawsze na przykład o tym mówimy, że o Jezu, nasze dziecko to jeszcze się na niczym nie umie skupić, tak? W tym można dziecku pomóc. To nie jest takie, że wiadomo, oczywiście nie zrobimy z rocznego dziecka, dziecka, które po prostu będzie siedziało i będzie skupione na czymś nie wiadomo jak, bo jest to cecha jakby charakterystyczna dla wieku, że ta zdolność koncentracji się wydłuża z biegiem. Ale wiecie, nie bez powodu się mówi o tym, żeby nie oglądać za dużo telewizji, nie pokazywać dzieciom takich szybkich obrazów, bo to przeszkadza w nauce koncentracji i to kiedyś niestety procentuje. Jedne dzieci gorzej śpią, ale nie muszą, mogą mieć potem na przykład właśnie problem z koncentracją, z nauką. Ja na przykład niestety byłam takim dzieckiem, nie wiem, co moi rodzice zrobili źle, ale ja miałam ogromne problemy z koncentracją i powiem wam, że to nie ułatwia życia. Ale czym byłaby teoria bez praktyki? Także przejdźmy do praktyki. Mamy na rynku taką firmę, która nazywa się Baby Senses. I ta firma, to jest w ogóle polska firma, także myślę, że mega warto o tym mówić, bo wspieramy to, co polskie, zwłaszcza jak jest dobre. I umówmy się, że w świecie w ogóle designu dla dzieci, zabawek dla dzieci, rozwoju dla dzieci, Polska ma mnóstwo sukcesów. Polskie produkty zdobywają mnóstwo takich topowych nagród poza naszym krajem i tym bardziej stwierdziłam, że warto o tym mówić. Tym bardziej, że pierwszy produkt, który Wam pokażę, co prawda ja go nie miałam osobiście, ale produkty tej firmy miałam na samym początku, Franek z nich korzystał, także mogę Wam powiedzieć, że byłam bardzo zadowolona. A teraz mogłam poznać trochę tą markę bliżej i zobaczyć ich flagowy produkt, Myślę, że gdybym wiedziała o nim wcześniej, to też bym się zdecydowała na jego zakup, bo jest super. Chodzi oczywiście o matę. To jest chyba taki produkt, który kupuje każda mama absolutnie i który jest, ciężko mi mówić, że niezbędny, ale myślę, że potrzebny, konieczny w ten sposób. I tu mamy taką matę. Zobaczcie. Najpierw Wam pokażę jej spód. Co się tutaj od razu rzuca w oczy? No oczywiście te słynne kontrasty. I to są te najmocniejsze kontrasty, ponieważ kolor, który dziecko widzi jako pierwszy i który widzi najlepiej, jest to właśnie kolor czerwony. Także tego koloru czerwonego mamy tu całkiem sporo. Dalej mamy ten kontrast najsilniejszy w sumie, jaki znamy, czyli kontrast po prostu czarno-biały. Mata jest w ogóle bawełniana. To jest oddychająca bawełna, z tego co wiem. I ona jest, zobaczcie, ona ma tu taki materiał na spodzie i jest wypełniona, tak? Jest wypełniona, jest dosyć gruba, także materiał sprawi, że dziecko się nie będzie pociło, natomiast można śmiało taką matę położyć na przykład bezpośrednio na podłodze, nie trzeba kłaść już żadnego koca. Tu mamy, wiadomo, żadna mata nie obejdzie się bez różnych zabawek i przypinek. Tu mamy przypinki na różne zabawki. I co mamy? Mamy oczywiście kontrastowe zabawki, które można zdjąć i którymi dziecko może się bawić jakby nie tylko na macie, ale poza nią. Mamy też coś nie tylko dla wzroku, ale też dla słuchu. Mamy grzechotkę, mamy, uwaga, piszczałkę. Piszczałką jest wyjątkowo zainteresowany mój towarzysz dzisiaj, pies. Także mamy tego całkiem tutaj sporo, ale to nie jest wszystko, ponieważ mamy jeszcze bardzo fajne tutaj dodatki do tej maty. Mamy takie coś, to jest może przepraszam, ja tak pokazuję, jakbym sama oglądała, ponieważ mi się te rzeczy bardzo podobają i zawsze lubię sobie je oglądać. To jest taka książeczka kontrastowa, która dzięki temu, tym zawieszkom, możemy ją przyczepić jako ściankę do tej maty. To jest w ogóle super rozwiązanie, bo ta mata jest taka, znaczy możemy ją kupić oczywiście bez tych wszystkich dodatków, samą matę, ale uważam, że dodatek w postaci tej książki jest absolutnie super. To jest w ogóle wszystko bardzo fajnie wykonane, bardzo ładnie wykonane, przyjemne w dotyku. Zobaczcie, tu mamy taką książkę z całą masą obrazków i zwierzątek. Umówmy się, wiadomo, nasze dziecko uczymy, to jest kotek, hał hał, to jest piesek. Także nasze dziecko nie tylko może sobie patrzeć na to wszystko, ale się właśnie uczyć od początku różnych rzeczy.
Naprawdę mega to jest fajnie wykonane i możemy to sobie właśnie przyczepić albo do maty, albo odczepić i na przykład wziąć ze sobą i mamy taką trochę większą transportową książeczkę kontrastową. No moim zdaniem to jest naprawdę super. Co my tu mamy jeszcze dalej? Mamy jeszcze kilka rzeczy, ale ja bym chciała wrócić do tej maty, ponieważ do tej maty mamy jeszcze dodatek w postaci lusterka. Ja dopiero co niedawno to rozpakowałam, więc jeszcze widzicie, nie zdjęłam folii, ale zróbmy to. A co tam? Będziemy ściągać folię. Mamy lusterko, które jest, powiem Wam, no całkiem spore. I to lusterko też ma służyć właśnie jako ścianka do tej maty. I to też jest super, bo można sobie ją przewiesić jakby z każdej strony, tak jak nam wygodniej. Po co lusterko? No, lusterko też ma wpływ na, i to duży wpływ na rozwój naszego malucha. Mam nadzieję, że znacie, nie musicie je pochwalać, ale znacie Marię Montessori. To jest dosyć jakby jej jakby kierunek w pedagogice jest teraz dosyć popularny, dużo się otwiera żłobków, przedszkoli, które są jakby urządzone i dzieci są wychowywane tam w duchu właśnie jej nauk pedagogicznych i ona właśnie mówiła o tym, że lusterko ma duży wpływ na rozwój dziecka. Dzieci uwielbiają lusterka. Franek do dzisiaj uwielbia się przeglądać, stroić miny. To mega pomaga jakby w rozwoju dziecka. Dziecko zaczyna, oczywiście to trwa, tak? To trwa nawet całkiem sporo, dopóki dziecko zda sobie sprawę, że widzi swoje własne odbicie. Niemniej to odbicie bardzo go interesuje i to też wpływa bardzo fajnie i bardzo pozytywnie na rozwój naszych dzieci, żeby siebie obserwowały, więc możemy albo wymieniać, albo po prostu całą matę obudować. Co jeszcze jest ważnego w tej macie, to to, że jakby budowa tej maty ze ściankami i z tymi kontrastami ma za zadanie stymulować dziecko do tego, żeby właśnie leżało na brzuchu, żeby oglądało te wszystkie obrazki, które są tutaj, prawda, kiedy zdejmiemy ścianki, żeby unosiło główkę. Wszyscy wiemy, jak to jest ważne dlatego, żeby dziecko się prawidłowo, każdy lekarz i wszyscy powiedzą, że dziecko należy jak najczęściej kłaść na brzuchu, żeby ćwiczyło mięśnie, ćwiczyło swój rozwój, podnoszenie głowy. To są jakby elementarne rzeczy dla rozwoju naszego dziecka, dla jego zdrowia i w ogóle dla rozwoju też takiego umysłowego. Więc myślę, że ta mata super jakby też wspiera ten taki rozwój psychofizyczny ogólnie. Dorzucę do tego jeszcze takie drobniejsze elementy, taką kostkę. No myślę, że większość dzieci posiada taką kostkę, ale ta kostka jest super. Zobaczcie, to jest królik.
Uśmiechnięty królik z wielkimi zębami. Naprawdę, to jest bardzo, bardzo ładna rzecz. Ma wszystkie te elementy takie nie tylko kontrastowe, ale ma różne metki. Metki, które mają różne faktury, tak? Tutaj mamy troszeczkę inny materiał, tu mamy trochę inny materiał. Z każdej strony jest co innego. Słychać jest to też grzechotka, jedno ucho jest zrobione z szeleszczących elementów. Dzieci są po prostu bardzo, bardzo ciekawe od urodzenia i jakby dawanie im szansy, żeby mogły dużo rzeczy badać, dużo rzeczy doświadczać, super im robi, sprawia, że są chętne do poznawania tego świata, że kiedyś będą też chętne do poznawania świata, odkrywania różnych rzeczy, dlatego fajnie mieć coś takiego ze sobą, to jest w ogóle ekstra. Ja to sobie chyba po prostu zostawię, tak dla siebie, bo mi się to strasznie podoba. Mamy też taką podróżną, zwykłą, prostą książeczkę kontrastową, mniejszą, taką, którą możemy po prostu zabrać ze sobą, nie ta, która jest dołączona do maty. I to też jest fajne, bo jest ze zwierzątkami. Jeszcze raz się powtórzę, że to jest naprawdę wszystko bardzo fajnie wykonane. Powiem Wam, że ten materiał jest bardzo przyjemny, bardzo to jest ładne wszystko. <clears throat> I myślę, że ja bym kupowała. Dobra, przejdziemy do ostatniej rzeczy, żeby też nie chcę Was, wiecie, zanudzać. Przejdźmy do ostatniej, ale moim zdaniem jednej z fajniejszych rzeczy. Zobaczcie, to jest... Nie zakładamy tego na szyję. To jest taka zawieszka do samochodu. Ja niestety tego nie mam, jak Wam pokazać teraz w samochodzie, ale wiecie, no przyczepia się to po prostu na zagłówek, tak? Małe dziecko jeździ tyłem do kierunku jazdy obowiązkowo, to wiemy. Także na siedzeniu właśnie z tyłu możemy to zawiesić o zagłówek i wtedy nasze dziecko nie tylko się nie nudzi w podróży, ale też przynajmniej przy okazji się stymuluje. To ma w ogóle dwie opcje, tak? Mamy tutaj opcję ze zwierzętami, mamy tutaj opcję z kształtami i to też jest super. Przede wszystkim dzięki temu, że to jest wszystko wykonane jakby z materiału, z bawełny. To jest lekkie, to jest przenośne, to się nie brudzi, nie niszczy, więc tym bardziej jest to, myślę, fajne do podróży, na pewno przez pierwszy rok naszego dziecka, bo dopiero gdzieś tam po roku dzieci zaczynają widzieć różne rzeczy tak samo jak my i do tego roku warto ten rozwój stymulować, więc coś takiego do samochodu myślę, że totalnie warto. Jeszcze dodam, że w ogóle te rzeczy są bardzo ładnie opakowane, zrobione. To jest super pomysł na prezent. Jak wiecie, że gdzieś tam się urodzi dziecko w rodzinie, a jeśli wolicie kupić coś małego, jakiś drobiazg, to ja osobiście polecam tego królika. Królik jest najfajniejszy.
Mój wybór. A co do wyboru właśnie, to mata została doceniona w zeszłym roku, w 2018 roku i dostała nagrodę Wybór Rodziców. Moim zdaniem to jest bardzo fajna i dużo mówiąca nagroda, bo umówmy się, w natłoku tych wszystkich zabawek, propozycji dla dzieci, które teraz mamy i trochę się tym ciężko połapać, łatwo zagubić. To, co inni rodzice sprawdzili, wiadomo, nie zawsze się też sprawdzi u nas, ale rzeczy sprawdzone i przetestowane, a nie reklamowane, wiecie, przez producentów, tylko coś, co fizycznie rodzice mają i kupują i co się dobrze sprzedaje i co się dobrze sprawdza, to to jest chyba najlepsza zachęta. I ja Was chyba, mam nadzieję, więcej nie muszę zachęcać. Może pokażemy jeszcze tylko firmę. Oj, nie będę tego odrywać. Baby Senses, polska firma. Znajdziecie ją po bardzo fajnym haśle. Bobas lubi kontrast i jak wiecie, maluchy kontrast lubią, także szukajcie czegoś fajnego dla waszych maluchów kontrastowego. Wejdźcie na stronę firmy, zobaczcie, może akurat coś Wam przypadnie do gustu i może też sobie coś zostawicie i sprawicie komuś prezent. Także to by było na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że ta tematyka Wam się podobała, bo mam ochotę jeszcze poruszyć parę takich bardziej naukowych tematów dotyczących rozwoju dziecka na różnych przykładach. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się to podobało. Zostawcie oczywiście łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku.